Także czwartym gołąbkiem też myślę, że fajne łączenie, no super łączenie. To jest po, po dziecku naszego, no, po, co mamy od Wilema Marfiego, syna Marfiego. Po tym synie mamy córkę, tą dziesiątkę, co najlepsza roczna oddziału. No i myślę, że w, w regionie tak samo była, w, re, w rejonie czołówka. Albo może i była pierwsza, nawet nie wiem, bo to mówię, te wyniki wszystko tam nie zostało uznane. A od strony matki, od strony ojca.
Z ojca. I, i Paluchowie.
Jest to łączenie Marcin Kobiela razy no, rodzina Paluch, także Marcin i Bożena, takie łączenie. No myślę, że też, kurde, jest Wilem pięćdziesiąt procent z tych, z linii Marfiego razy po, po, je, po jego, co mamy tego Marfiego syna, po jego córce, która no, już w pierwszym roku jako roczna pokazała, tak?
Ojciec był z jednej pięćsetki, a ojciec był z jednej pięćsetki pierwszy w rejonie.
I najlepszą roczną jest na matka, a ojciec, no to jest, mówię, no krzyżówka Marcin Kobiela i ten, no to ich ojciec właśnie do kategorii A znowu jest też liczony, także no, takie gołębie dajemy na aukcję dla Wiktora.
Zaliczony do kategorii A.